Na tym kanale udostępniamy przydatne informacje programistyczne z praktycznymi przykładami kodu.
Tym razem omówimy media oraz projektowanie responsywne. Nauczysz się, jak tworzyć elastyczne układy przy użyciu podstawowej składni i przykładów zastosowania media.
Włączenie napisów ułatwi zrozumienie opisów kodu. Media to reguła umożliwiająca stosowanie zapytań medialnych C S S w celu nadawania stylów w oparciu o określone warunki. Pozwala na stosowanie różnych stylów C S S w zależności od wielkości ekranu urządzenia, orientacji, rozdzielczości lub innych cech. Głównie używane w responsywnym projektowaniu, pomaga dostosować wygląd do różnych urządzeń, takich jak komputery stacjonarne, tablety i smartfony.
Podstawowa składnia media wygląda następująco.
W Media Type należy określić typ mediów, na przykład Screen, Print. W Condition określ warunki, takie jak wielkość ekranu lub rozdzielczość.
Przykłady typów mediów obejmują następujące.
Screen – style dla wyświetlania na ekranie, takie jak na komputerach i smartfonach. Print – styl stosowany do drukowania. All – styl stosowany do wszystkich mediów.
Często używane warunki obejmują następujące.
Min width, max width – stosuj style w zależności od minimalnej, maksymalnej szerokości ekranu. Min height, max height – stosuj style w zależności od minimalnej, maksymalnej wysokości ekranu. Orientation określa orientację ekranu, portrait dla pionowej, landscape dla poziomej. Resolution stosuj style w zależności od rozdzielczości ekranu, na przykład D P I. Na przykład, aby określić style stosowane, gdy szerokość ekranu jest mniejsza niż sześćset pikseli, możesz napisać to w ten sposób. Na urządzeniach o szerokości ekranu sześćset pikseli lub mniejszej kolor tła zmienia się na jasno-niebieski, a rozmiar czcionki akapitów na czternaście pikseli.
Aby zastosować style, gdy urządzenie znajduje się w orientacji poziomej, możesz napisać to w ten sposób. Gdy ekran jest w trybie poziomym, kolor tła zmienia się na jasnozielony. Możesz łączyć wiele warunków za pomocą and, aby zastosować style do bardziej szczegółowych warunków. Jeśli szerokość ekranu wynosi od siedmiuset sześćdziesięciu ośmiu pikseli do tysiąca dwudziestu czterech pikseli, kolor tła zmienia się na jasnoszary. W projektowaniu responsywnym powszechne jest stosowanie różnych układów w zależności od szerokości ekranu. Rozmiary czcionek zmieniają się na urządzeniach mobilnych sześćset pikseli lub mniej, tabletach sześćset jeden pikseli do tysiąca dwudziestu czterech pikseli oraz komputerach tysiąc dwadzieścia pięć pikseli lub więcej. Media to potężne narzędzie do zmiany stylów C S S w zależności od urządzeń i rozmiarów ekranu, a jest to kluczowe dla projektowania responsywnego. Dzięki umiejętnemu wykorzystaniu warunków takich jak min-width i max-width możesz stworzyć stronę internetową zoptymalizowaną dla różnych urządzeń. Kod źródłowy do tego filmu można pobrać z oficjalnej strony internetowej. Jeśli chcesz, odwiedź U R L w opisie, aby wspomóc naukę. Jeśli spodobał Ci się ten film, rozważ zasubskrybowanie kanału i polubienie go. Dziękujemy za oglądanie.